Cześć, w tym filmie pokażę Ci nowy i jeden z najlepszych generatorów obrazów AI. Mowa o modelu Imagen 3 od Google'a, z którego ja obecnie korzystam całkowicie za darmo i póki co nie widzę żadnych ograniczeń. Aczkolwiek to się może zmienić. Jest to najnowsza wersja modelu opracowana przez Google DeepMind, która generuje obrazy o wysokiej jakości na podstawie opisów tekstowych. Ten model nie jest jeszcze dostępny w Polsce ani w Europie, ale jest sposób, aby z niego korzystać i właśnie dzisiaj Wam go pokażę. Zobaczycie też, jak obsługiwać oraz wygenerujemy sobie kilka obrazów.
Na film zapraszają agenci AI, firma zajmująca się wdrażaniem sztucznej inteligencji i automatyzacji oraz edukacją w tym zakresie.
Ok, znajdujemy się na stronie głównej, gdzie mamy opisane wszystkie funkcjonalności i specyfikacje modelu Imagen 3. Mamy tu też różne porównania, benchmarki oraz przykładowe obrazy i prompty, które zostały wygenerowane w tym narzędziu. Postaramy się nawet jakiś tutaj z tych promptów wygenerować. Jak widać, mamy też różne style. Także jeśli chodzi o rodzaj obrazów, mamy tutaj właśnie wiele styli do wykorzystania. Od fotorealizmu poprzez jakieś ilustracje, rysunki i tak dalej. Także wszystko zależy od tego, jak nakierujemy model poleceniami tekstowymi, a te polecenia, powiem Wam, że rozumiem bardzo dobrze. Ja jestem bardzo zadowolony. No i pod wieloma względami dla mnie ten model wygrywa z Midjourney. Oczywiście Midjourney ma swoje plusy, porównamy go też sobie właśnie tutaj z Midjourney, ale jednak tutaj Imagen pod wieloma względami mnie zaskoczył i po prostu korzystam teraz z niego do większości zastosowań. Natomiast do pisania promptów do tego narzędzia, jak i zresztą do Midjourney i do wszystkich innych narzędzi, z których korzystam, korzystam sobie właśnie z czata GPT do pisania tych promptów. Także też pokażę Wam, jak będziemy sobie tutaj generować te obrazy. Dobra, i zacznijmy sobie od tego, jak dostać się do tego narzędzia. Musimy sobie wejść na tą stronę, wszystkie linki oczywiście będziecie mieli w opisie pod filmem. No i musimy sobie kliknąć ten przycisk teraz. No i dobra, przekierowało nas na taką stronę, no ale jak widać mamy tutaj informację, że model nie jest jeszcze dostępny w naszym kraju, w naszym regionie, coś takiego. No i tutaj już musimy skorzystać sobie z VPN-a, czyli z narzędzia, które jakby zmieni nasz adres IP, na przykład na lokalizację w USA. I właśnie to trzeba zrobić, żeby zacząć korzystać z tego narzędzia. Także jeśli używacie jakiegoś VPN-a, no to po prostu możecie go sobie włączyć, najlepiej na USA. Jeśli nie macie, to możecie skorzystać z tego, co ja mam. Ja mam darmowego VPN-a, w sensie jest płatny darmowy, ja korzystam akurat z bezpłatnej wersji i działa mi to dobrze, póki co sprawdza to się. Pokażę może, jak tutaj w ogóle to zrobić. Musimy wejść sobie po prostu w rozszerzenia Chrome Web. Tutaj sobie wpisujecie Urban VPN. No i to będzie ten pierwszy wynik. Po prostu instalujecie go sobie, włączacie. Ja już mam to zrobione. No i tutaj w rozszerzeniach po prostu będziecie mogli sobie go włączyć. Musimy tutaj wejść. Wy będziecie pewnie tu mieli jakąś też informację, żeby wykupić płatny plan. Możecie sobie to pominąć. Tutaj wystarczy wpisać USA. Tutaj włączamy. No i z powrotem możemy sobie wejść na tą stronę, kliknąć jeszcze raz ten przycisk, już z włączonym VPN-em. No i teraz już mamy tutaj inną informację. Możemy się zalogować poprzez nasze konto Google. Ja teraz to zrobię. Po prostu tu wybieramy z listy nasze konto. Ok, no i tym sposobem bardzo szybko dostaliśmy się do wnętrza panelu, gdzie właśnie możemy sobie generować nasze obrazy. I na szybko mówię interfejs, pokażę kilka obrazów, jakie tutaj wygenerowałem i później sobie przejdziemy już do generowania. Tutaj zmieniamy, wybieramy sobie orientację, czyli rozmiar naszych obrazów. Ja głównie generuję w takim, czyli w takim pionowym 9:16. Możemy też takie 4:3 kwadratowe, 16:9, czyli taki format jak na YouTube. Tutaj nic nie zmieniamy, mamy domyślnie. Tu wpisujemy prompty w języku angielskim. Szczerze mówiąc, polskiego nie testowałem, ale możecie sprawdzić, jeśli chcecie. Ja wpisuję w sumie te prompty tylko po angielsku i działa. Tutaj natomiast mamy naszą bibliotekę, czyli te obrazy, które już wygenerowaliśmy. Wejdziemy sobie teraz tutaj. No i mogę Wam pokazać właśnie to, co ja tutaj generowałem. No przykładowo, nie wiem, niech będzie to. On mi się pokazuje w kwadracie, ale tak naprawdę on był pionowy. Wiecie co, w sumie wejdę sobie na folder, w którym ja mam wszystkie te obrazy, które tutaj wygenerowałem i po prostu Wam je przewinę, bo tak będzie szybciej, bo tutaj coś się długo to ładuje mi. No i tutaj mam taki folder, wszystkie zdjęcia, jakie wygenerowałem, więc może pokażę wszystkie, tak sobie przewiniemy. Jeśli chodzi o jakość, ja jestem bardzo zadowolony z tego. Fajnie to wygląda. Takim dużym realizmem. Jeśli odpowiednio się poleceniami pokieruje, to odpowiednie parametry można wprowadzić. To też wszystko do czatu GPT możecie wpisać, jeśli będziecie korzystać z tego do tego celu, żeby Wam te prompty pisał. No i takie duże szczegóły zachowuje, z tekstem radzi sobie dobrze, z logiem różnych marek, tak jak na przykład tutaj ten Bitcoin jest, czy tutaj jakaś inna marka. Naprawdę jest świetny ten model. Zdążyłem już tutaj właśnie przetestować różne opcje, różne style. O, tutaj właśnie mamy ten obraz, który wygenerowałem po prostu prompt, który był na stronie głównej Imagen. Wyszło to świetnie.
Ok, no i później na przykład z tego można sobie już generować tutaj jakieś animacje. Ja na przykład głównie generuję w Runwayu oraz w Kling AI. No i co by Wam tutaj z Klinga pokazać? Może to. Animacja w Klingu, takie zdjęcia. Kling też zachowuje na przykład napisy, jakieś loga, nie rozwala ich, w sensie nie deformuje. No i tak to wygląda. Możemy sobie wrócić do narzędzia, tutaj do panelu, w którym możemy generować. No i spróbujemy coś tutaj wygenerować. I może w pierwszej kolejności wrócimy sobie na tą stronę. Weźmiemy jakieś prompty. No niech będzie ta wiewiórka, ona jest taka mega szczegółowa. Tego promptu się nie da skopiować, ale dobra. Weźmiemy go sobie. Wrzucimy sobie do czata GPT. Przepisz mi ten prompt. Przepisz mi ten prompt ze zdjęcia. Niech mi on to na szybko przepisze. Ok, otrzymaliśmy nasz prompt. Pyk, wracamy tutaj. Dobra, musimy sobie tu uruchomić to. Ok, wybieramy sobie format właśnie, z jakim chcemy generować, no i wklejamy prompt. Klikamy utwórz i to samo wygenerujemy sobie w Midjourney, żeby po prostu sobie to porównać. Wybierzmy styl fotorealistyczny, ten sam format. I wszystko mamy. Ok, zatwierdzamy to. Ok, mamy. No i Midjourney też w tym przypadku akurat poradził sobie bardzo dobrze. Aczkolwiek często ja, nie wiem, czy to teraz znajdę, ale Midjourney po prostu z jakimiś takimi detalami, napisami średnio sobie radzi i po prostu lepiej sobie radził wtedy ten Imagen. O, na przykład z tymi obrazami, no tutaj nie mogłem totalnie wygenerować tego, co akurat chciałem, a ten sam prompt właśnie tutaj w Imagenie wygenerował mi bardzo świetne obrazy, pewnie gdzieś tu w bibliotece też będę je miał. O, właśnie tutaj mam te obrazy, z tych samych promptów wygenerował mi dużo lepsze, właśnie takiego efektu oczekiwałem. No i tutaj na przykład jest napis invoice, gdzieś tam było, gdzieś tam jeszcze jakieś inne napisy sobie też z nimi dobrze poradził. Albo na przykład z taką ręką, chciałem wygenerować po prostu rękę z takimi ikonkami social media, no Midjourney niestety nie dało rady, albo po prostu no, zdeformowane te loga generowało i tak dalej. A tutaj Imagen 3 poradził sobie z tym bardzo dobrze. O, już tutaj te ikonki właśnie widać, że powiększę może jedno zdjęcie. Tu mamy YouTube'a, Instagrama i tak dalej. No i tutaj już widać po prostu jakość i te detale takie, nie? Tak to wygląda. Tutaj mam tą rękę robota, gdzie widać znaczącą różnicę, gdzie Midjourney sobie z tym totalnie nie poradziło, a tutaj wygląda to w ten sposób. Tu mamy jedno zdjęcie, Tu mamy przykładowo kolejne. No i jeszcze miałbym więcej tych przykładów, także myślę, że narzędzie na pewno warte przetestowania. Oczywiście Midjourney nie skreślamy, bo Midjourney ma też wiele różnych fajnych funkcji, na przykład generowanie tej samej postaci na różnych zdjęciach, tak tutaj na przykład, także czy edycja tych zdjęć oraz wiele innych cech. Natomiast no, dla każdego będzie lepsze na pewno co innego, dlatego trzeba to sobie wytestować. Sprawdźmy na przykład jeszcze taką ilustrację sobie, skopiujemy ten prompt i wygenerujemy go tutaj w Imagen. Ok, wrzucamy ten prompt. Te parametry z Midjourney można sobie wyrzucić. Klikamy utwórz i jeszcze tutaj pokażę Wam, jak ChatGPT mi na przykład te prompty generuje. Tylko się musimy tutaj cofnąć. Ok, no i tu chciałem sobie generować właśnie różne fotki, które opisałem. Najpierw tutaj widzicie, że zastosował parametr i obiektyw aparatu konkretny, rodzaj oświetlenia i tak dalej. W styl fotorealistyczny, no i fajnie to zadziałało. O, mamy obrazki, więc taki styl również fajnie wychodzi. Wrzućmy sobie jeszcze ten prompt. W międzyczasie pokażę Wam, jak na przykład takie obrazy można zanimować sobie w Kling czy w Runway. Ja akurat tutaj mam Klinga, głównie z niego korzystam, jest spoko. No i mamy na przykład coś takiego. Tutaj akurat logo sobie wkleiłem w innym narzędziu, bo było trochę zniekształcone, ale i tak z tym logiem często sobie radzi bardzo dobrze. O, tutaj na przykład jest oryginał i na bluzach będą mieli normalne logo Pumy. Niezniekształcone, nawet z napisem. Tak samo logo Lacoste na tych bluzach można zobaczyć, że fajnie ono wyszło. To tak samo było wygenerowane w Imagen, ta żaba jedząca tego hot doga. No i tu wiele innych takich ujęć mam, także tak to wygląda. No i mamy właśnie takie zdjęcie. Można sobie je powiększyć, można je sobie tutaj pobrać. Także polecam przetestować, dajcie znać w komentarzach, jak Wam to narzędzie się podoba. No i to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za zostanie do końca. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli podoba Wam się to, co robimy. Zostawcie też oczywiście subskrypcję, żeby być na bieżąco. Już wkrótce kolejny film. A tymczasem ja się z Wami żegnam i do następnego.